Ważny tydzień dla całego rynku krypto. Już we wtorek poznamy odpowiedź S E C u w sprawie regulacji Coinbase'a oraz dowiemy się, jak wygląda odczyt inflacji w U S A. W środę też w U S A zapadnie decyzja w sprawie podnoszenia stóp procentowych i spekuluje się, że w tym miesiącu nie będzie żadnych podwyżek. Znany fundusz inwestycyjny A szesnaście Z ogłasza ekspansję na Wielką Brytanię, argumentując, że przyszłość krypto może znajdować się właśnie tutaj. A ich premier z uśmiechem na twarzy przyjmuje ruch tego funduszu, podkreślając, że U K będzie wspierać technologię Web trzy i zapewni jasne regulacje dla firm kryptowalutowych. Po ogłoszeniu przez S E C, że Matic oraz Solana są papierami wartościowymi, kryptowaluty od tamtego momentu zaliczyły ogromne, dwucyfrowe spadki i fundacja Polygona oraz Solany publicznie odwołuje się od decyzji S E C u, czyli regulatora w U S A. Idąc dalej do Coinbase, to szef tej giełdy ostatnio udzielał wywiadu i głęboko wierzy w to, że U S A prędzej czy później osiągnie jasność regulacyjną na krypto w tym kraju.
We are gonna continue to be in the U S. We're gonna be the leader in the U S. The U S is gonna get to the right outcome, whether it's through the courts, Congress, maybe the twenty twenty-four elections will change this. Eventually we get to the right outcome, even if it takes a while.
Całą sytuację stara się wykorzystać Hongkong, który ostatnio otworzył się na krypto i otwarcie zaprasza giełdę Coinbase do siebie, aby tutaj kontynuować swój kryptobiznes. Jeszcze w kontekście regulacji to giełda ByBit nie zatrzymuje się i uzyskuje licencję na działalność w Kazachstanie. A już za dwa dni, czternastego czerwca, będzie miało miejsce ogromne odblokowanie dla wczesnych inwestorów na kryptowalucie Blur i do obiegu na rynek trafi około sześćdziesiąt milionów dolarów nowych tokenów. Poradnik, jak rozpocząć swoją przygodę na rynku krypto, znajdziesz w opisie tego profilu. Pozdro wariacie.